Witam was w kolejnym odcinku. I pewnie zastanawiacie, co ja jestem w tym domku, co to są za tereny. No, zaraz się dowiecie. Idziemy sobie przez domek. Mm, I jesteśmy w takim miejscu. Co to jest za miejsce? Yy, zaraz się dowiecie, tylko pójdę po Bogologo. Zaraz wam... O, siema!
Cześć.
Co budujesz?
Skąd ty masz elytrę?
No, przecież byłem w Entie, jak ciebie nie było.
Ej, weź pomóc. Ej, weź mi pomóż odbudować, bo ja tu chciałem wysadzić T N T, żeby nie musieć nic. No. Bo chcia-, chciałem taki duży teren, taki zaokrąglony jak T N T robi, ale zbyt dużo.
Daj mi dirta.
Wybuch.
Ale dirta nie mam.
Ale to... To. Podejdź, dam ci. Dobra? Masz. Masz. Dam ci o jednego dirta mniej niż ja. Okej.
Dobra, pewnie się zastanawiacie, co to jest za domek w ogóle.
Ej, a ty masz ten. Czy ty masz pochodnie?
Mm, nie mam.
Bo ja mam bardzo ciemno w domku.
Hm. E, pewnie się zastanawiacie. Mm, nowa osoba. A to się kiedyś dowiecie. E,
Nie no, ja idę do kop-, m-, m-, kopać.
w sumie to jest jakby taki kolega nasz. E,
Ku twojego domku zbuduję te, to. Do kopania, jak to się nazywa? Kopalnia, tak?
tak. Tutaj jest teren, jak na razie jeszcze nie wiem na co. Mm, Bogu, zrób to gdzieś tu.
Gdzie?
Tutaj gdzieś. I teraz tak, ten domek jest mój, ten domek jest Bogusia, a ten domek jest naszego kolegi, który nie wiem, czy będzie grać, ale po prostu naszego, co po prostu dowiecie się później. I tu jest mój domek. I pewnie się zastanawiacie, czemu jesteśmy w takim, na takim świecie. To jest nasza nowa wioska. Bo ogólnie jak na tamtą weszliśmy później z, z Bogusiem, no to nie wiem czemu, ale no wszystko nam wyzerowało, wszystkie światy i po-, postanowiliśmy, że będziemy robić na nowo. Po prostu dlatego teraz jesteśmy w takim miejscu. Jesteśmy w ulubionym miejscu Bogusia, czyli na bagnach. On, on tamten świat chciał na bagnach. Się mnie pyta później po odcinku, czemu ten świat nie jest na bagnach. Tamten, który mieliśmy.
Okej. Ogólnie wszystko widać, nie? <laughs>
No. Gdzie tam? No.
Zrobię to tu.
Ja no, ja nie.
Masz łopatę.
Łopatę ta, ta, a co?
Daj. A.
Ej, nie rób tego kilofem.
Daj.
Ej.
Daj łopatę.
A po co? Okej, już. Hej, nie bij.
Dobra, nie będę. No.
Nie gadaj.
To jak na razie nie wiem, co będę budować tutaj, ale po prostu mam takie miejsce sobie zrobić, żeby mi nikt nie zajął.
O. Ej, ja wiem, jak to coś pod wodną trawę jakąś, czy jak ona tam.
Co?
I wiem, jak rozmnażać żółwiki. Ja i dam im trochę, w... ja ich porozmnażę na razie tu, ale weź im daj trochę więcej terenu, bo one mają malutko terenu.
Dobra, zajmiemy się tym zaraz, tylko dokończę ścieżkę do twojego domu.
Mhm. Okej, ten... Ja to zrobię takie coś, żeby dało się je rozmnażać. Mm. O, le... Czy są jajeczka?
W sumie, dlatego, w ogóle jakbyście się nie dziwili, czemu wczoraj nie było filmu, no dlatego, że robiliśmy tą wioskę, więc cały dzień wczoraj robiliśmy tą wioskę.
Są jajeczka.
Mm, w sumie skapnęliśmy się jakoś o której, o tak czternasta, jakoś tak, nie? Wczoraj. Że nam usunęło jakoś wioskę. Um, Okej, to będzie tak. Nie wiem, jeszcze tutaj nie ruszę. Teraz jak on chce długo mieć. Tak, czekaj. I teraz bym musiał tutaj zakręcać.
Mm. Ja cię.
O, i idealnie chyba będzie. O, idealnie.
Wiele więc nam potrzeba.
A ten piaskowiec to jest najłatwiejsza rzecz, którą można zrobić, no bo po prostu tu jesteśmy na pustyni. Ej, w ogóle logo.
No.
Mm, możesz to trochę powiększyć i patrz to. Chodź tu.
Już. Tylko biorę płotki na te.
Czekaj, tylko byś musiał postawić tutaj tylko drzwi, ja ci to mogę przemienić. A nie, w sumie, bo jest jeszcze jedna. Żebyś miał tutaj tak ładnie, żeby, żeby było symetrycznie. Yy, daj mi to drewno. Skąd ty takie drewno masz ładne? Skąd ty ciągle masz takie drewno?
Te, sawannowe. O.
Skąd ty byłeś na sawannie? Ty całą noc, kurde, grasz na tym serwerze?
Nie, chłopie, sawanna jest mega blisko.
Gdzie niby?
Ja sobie pływam i tam, tam gdzieś jest sawanna normalnie. Chyba, ale nie wiem, czy w tą dobrą stronę, ale wiem, że około gdzieś tam.
Dobra, idę sobie śledzić. Weź to przedłuż tutaj. Tutaj musisz ten. I tutaj postaw drzwi, nie?
To jest po prostu te, ociesane, tak? Ociesane czy jakieś tam. Dlaczego zniszczyłeś drzwi? Bo ja, je, ja miałem te drzwi, tylko nie mógł... O, za pierwszym razem jechać. Bo wcześniej mi się nie chciało tak fajnie położyć.
Nie, w sumie no, piasek mi się przyda.
Nie gadać creeper.
Piasek mi się przyda.
Ej, po... Gdzie ja mam tarczę? Nie no, bo creeper, a ja nie, nie chcę, żeby on coś wybuchnął.
No. Nie, w wodzie i tak był.
No. Wiem, ale nie. Nie wiem.
Może chodźmy się przespać.
Już. Tylko...
Nie, spróbuj mi tylko zniszczyć mój domek.
A ja w ogóle mam perełkę.
To w ogóle widzowie, napiszcie, czy chcecie, żebyśmy na przykład dodali jakieś na przykład takie łóżki tutaj na ten serwer. W sumie teraz jakoś
Albo customowe craftingi, bo ja znam takiego fajnego plugina.
byśmy, no,
Jakieś dodatki albo inne. No.
po prostu napiszcie, czy chcecie jakieś dodatki do serwera, no to postaramy się dodać.
Albo może, albo mogą w końcu napisać jakie.
Na pewno kiedyś dojdą do...
Ale jakieś normalne, ja- nie jakieś dziwne.
Na pewno, na przykład takie różki, takie rzeczy, wiecie? E, No różki na pewno kiedyś dodamy, tylko musicie jeszcze chwilę czekać.
Craftingi. Craftingi to też dodamy, bo na różdżki.
No na przykład craftingi na różku, będą się craftować różki. Ogarniemy coś, widzowie, powiem tak.
A ja zauważyłeś tę trzcinę, jaką posadziłem?
No widziałem, widziałem.
Ej, i w ogóle w końcu wiem, że tę, tą trawę w y, oceanach można zbierać nożycami, co mi mega pomogło.
Pająk rozwalił szkieleta. Widzowie, patrzcie, to jakie ładne.
Ale co?
I w sumie może być tu blisko sawanna, jakoś widzicie tu? Takie sawanna, takie sawannowa trawa.
Gdzie jesteś?
O, tu jest sawannowe drewno, dobra, mam. Widzę je właśnie. Chyba ty tu byłeś. Blisko, jest taka góra. Jest tutaj taka góra i na tej górze są tutaj, są obok sawannowe drzewo, takie rzeczy. No patrzcie to, no przy bazie. Tam jest domek naszego kolegi, a tu jest sawanna. Ej, naprawdę, ty tu zbierałeś. A prawdopodobnie tego było więcej, no bo tych drzew jest raz, dwa.
Ja jeszcze gdzieś indziej zbieram, bo mam... Ja sobie popływam łódką tak. Ej, ty normalnie nie, to wbiegłeś, a ja odleciałem do łódki idealnie. Ej, a ty masz tylko jedną elytrę, nie?
No. To se pojedzie na jakąś wyprawę.
Nie gadaj, żółwik. Żółwik. A, żółwik. Ej, ja chcę go zabić. Bo inaczej mu się dropik... Z... O, jest. Ej. Ej.
A wiesz, że ty mi więcej zadajesz chyba.
Białem w wodzie i... Zadałeś mi trz- trzy serca, a ja nie mogę, mam za... Ej, ja mam, mam, mam mniej H P. A ja mam jeszcze głotek. Ej, pa, Enderman, pa to.
Nie zabijesz mi go? No chodź tu, Endermanie, dobra, dzięki.
Ty mówisz, chodź tu Endermanie, on nagle się do ciebie tepa. Perełka była?
Nie.
A ja mam perełkę.
Daj.
Już, chłopie. Witus... Chłopie mi...
No nie chcę tej perełki, nie chcę.
Trzy serca mi dostały.
Nie chcę tej perełki.
A ja weź chodź do endu. Zaraz.
No, no po co?
Ej, a...
End jest daleko, chłopie, wiesz jak daleko jest End?
Jeden...
Ogólnie, żeby nie było, tu pierw był portal, tylko go zniszczyłem, bo tu była droga.
E, to po prostu weź pójdź. Ej, a skąd... Dlaczego ty nie masz portalu do endu? Nie, do nie endu. Ta, jasne, endu. E, tylko netheru.
No! Przecież jeszcze dzisiaj w nocy był portal. Nie widziałeś?
Co?
Przecież dzisiaj był portal.
Jak? A to mnie wtedy jeszcze nie było. A o który był?
No. Wczoraj jak z Pilchem graliśmy.
Mhm.
To jak ty poszłeś, no to zrobiliśmy. Grałem chowanego, znajdź mnie. Jestem w moim domku.
Ej. Patrz. Gdzie ty jest? Chyba cię nie znajdę.
Dobra, no szukam.
Ej, a nie widzisz?
Mm.
Mnie tu nie ma.
Jestem.
Jak jesteś, jak cię tu nie ma?
No jestem, jestem.
Hmm. Nie no, gdzie ty byłeś? Podaj się. Bo mam cztery T N T, nie zawaham się ich użyć.
Dobra, mogę ci podać kordy.
Okej.
Mm, trzydzieści siedem na minus
Ale... Chwila. trzydzieści siedem?
na minus dwieście siedemnaście. Z. Z to jest minus dwieście siedemnaście, a tak to jest.
Orków. Ej. Taniec godowy orków. Ej.
Okej. Okay. trzydzieści siedem. Mm, tak, tak. Mm, jak ci tu nie ma?
Prawica.
No jestem. A gdzie, a nad czym jesteś?
Mm, kordy podaję, gdzie jestem? czterdzieści siedem, yy, sześćdziesiąt trzy minus, nie. czterdzieści siedem na trzydzieści, na trzydzieści siedem. Dwie, ej, to jest dwieście siedemnaście, tak?
No, dwieście siedemnaście.
Jak ja cię nie widzę?
Dobra, mogę ci też podać inne kordy.
No. Wysokościowe, tak?
Eee, dwadzieścia siedem na minus S, I, X, X to jest dwadzieścia siedem, a Z to jest minus dwieście, dwieście dwadzieścia jeden.
dwadzieścia. Ale jak dwadzieścia? Chwila. Jak dwadzieścia siedem?
No przemieściłem się.
A y, T. A T Z?
Z nie powiem.
A te wysokości?
No nie, po-, no nie powiem wysokości.
Nie no, ja się poddaję.
Tylko powiem, że gdzieś jestem na tych kordach.
Podaję się, podaję.
No. Boguś.
Tu, aha. Tu ty, mhm. Mówiłeś, że w domku.
Nie, ale później poszłem. Dobra, patrz to. Teraz wejdę. Dobra, patrz to.
Co?
Wchodź do mnie do domku i mnie znajdź teraz. Od razu we... Nawet nie mam czasu gdzie się schować. Teraz jak mnie nie znajdziesz. Jestem na kordach trzydzieści siedem na...
Już. Tylko ja byłam w tych żółwików. Nie gadaj, jajeczko się wykluło. A ja myślałam, że ja...
Dobra, mogę ci pomóc. Wejdź do mnie do domku i mnie znajdź.
Musiałeś.
No.
Jak? Ej, ty jesteś niewidzialny, bo ja tu widzę szybkę się otwierającą, a ciebie nie ma. Pa. Nie, gdzie jesteś? Pa. Patrzę na ciebie?
Czekaj, ja cię nie widzę.
No, mam pomysł. Chyba wiem. Chwila. Naprawię ci. Nie, jak nie tu? Jak nie tu, to gdzie? Podaj się. Jak ty... Ty jesteś pod shulkerem?
No nie no, spróbuj wejść. <laughs> Odbuduj, czekaj. Odbuduj. Ale nie masz prawa tam wchodzić.
Dlaczego? Ej, ale ty tam coś tam ukrywasz?
Mega dużo, powiem ci. Widzowie wiedzą, co tam ukrywam. Dobra, wejdź sobie.
Okej.
Gdzie ty? Gdzie ty?
Hmm.
Gdzie ty?
Skąd ty masz tu beacona?
Co? Jakiego beacona?
Ty masz tam beacona?
Nie.
Jakąś mega zbroję?
Nie ma to żadnego beacona.
I książeczka. Domek. Piasek na dirta. Podziemia w szulkę wieżowiec. Mm, <laughs> nie gadaj, ty sobie to zrobiłeś. Ej, a mogę je, tą zbroję? Jak ty masz taką dobrą?
A to jest moja część, to jest moja część zbroi, wiesz?
Mogę sobie... Ale mogę jedną z tych?
No i patrz, tu jest moja elytra. Zawsze sobie stoi.
O! Zaś mojemu nie... Moje, nikomu nie oddam skrzydeł. Nie, no mega.
Ja ciągle byłem na tych korda.
Ej, a mogę je coś zabrać stąd?
No, a masz trochę diamentów?
Diamenty?
Mhm.
Nie mam. A co?
No bo myśmy postawili beacona.
Ej, a masz te, te. Yy, jak to się nazywało? Mm, muszę sobie przypomnieć, myślę.
Jak się to nazywało? Myślę. Czytam książkę, żeby być mądrzejszym. Co?
No jak? Co, o co ci?
Myślę sobie... Jak mi się nic nie zadaje? A, bo ty łapką bijesz. Masz. Nie, o nie.
No jak
Ja też tak umiem. Patrz, to mam w ręce, proszę cię. Przestań, bo ja mam... Okej. Mam to w ręce. Nie zachowam.
A patrz to, a patrz to, te, a patrz to, wyjdź tędy.
Nie chcę
Patrz to, po, później ci drugie kordy podawałem. To były te same kordy, patrz. To są te kordy, które...
Ja tym właśnie, ja tym wejściem szedłem, bo coś czułem, że zamkniesz przede mną. A chciałeś zamknąć, nie?
Tak.
Właśnie. Ja weź tu cięcie zrób, bo chciałbym chwilę dla siebie. Czy jeszcze nie?
Dobra, ja w ogóle chyba już będę tutaj kończyć odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Wow, ale no.
Sayonara. Pa, pa, pa.
A ile ma odcinek? Bo chcę